No siema, z tej strony Pitek, witam was przeserdecznie w kolejnym odcinku z omówienia najnowszej aktualizacji, która wyszła dzisiaj, czyli w czwartek dnia 14 października. No nie jest to potrzebna informacja, ale dlaczego nie powiedzieć. Dobra, słuchajcie, szybki odcinek, szybko nagrywamy, bo im krótszy wyjdzie, tym szybciej będę w stanie go wrzucić i mam nadzieję, że stanie się to jeszcze nawet dzisiaj. Dobra, pierwsza najważniejsza rzecz, która została dodana, to nowy bohater, którym jest Underworld Judge, który wygląda fajnie, trochę jak Immortep na sterydach, więc mi się podoba. Po ewolucji wygląda także ciekawie, zmienia się całkiem sporo, więc mi się to podoba. Dobra, przejdźmy do skilla tego bohatera. Wejdźmy może na poziom, a niech będzie ostatni maksymalny, bo dlaczego by nie? <clears throat> No i jak ty, kolego, działasz? Dobra, oczywiście podzielmy część jego skilla na część, to standardowo pasywną i aktywną, gdzie aktywna to jest ta, która działa tylko w momencie, kiedy załaduje się pasek z energią tego bohatera. Z kolei pasywna to jest taka, która działa niezależnie od energii, czyli działa albo raz na jakiś czas, albo działa cały czas, albo działa jakoś indywidualnie samo z siebie. No i tak, jeżeli chodzi o część aktywną tego skilla, to tutaj nie ma zbyt wiele. Mianowicie, kiedy energia tego bohatera się załaduje na maksa, heros ten zadaje obrażenia całkiem spore trzem losowym bohaterom przeciwnika i przyzywa mumię, która jest na polu bitwy przez 16 sekund. Cooldown, czyli okres, nie wiem, chłodzenia pomiędzy tymi skillami, użyciem tych skilli będzie trwał 8 sekund, czyli teoretycznie dwie mumie naraz będzie mógł posiadać. I to jest wszystko. Zadaje trzem przeciwnikom obrażenia i przyzywa mumię. Ale no teraz się dzieje magia w postaci zdolności pasywnych. Na początku, jak działają te mumie? Mumie działają tak, że zadają obrażenia przeciwnikom dookoła. Tak dookoła, czy po prostu... No nie ma powiedziane, czy dookoła. A nie, jest powiedziane, dobra. Zadają przeciwnikom dookoła obrażenia w ilości 3% maksymalnego zdrowia. Czyli jeżeli przeciwnik ma, nie wiem, 100 tysięcy punktów zdrowia, no to mumia będzie zadawała mu po 3000 punktów obrażeń. Nie jest to dużo, tak, ale będzie zadawała te obrażenia co pół sekundy. Czyli teoretycznie przez te 8 sekund, kiedy mumia będzie przy życiu, no to wtedy zada przeciwnikom 16 razy obrażenia, czyli 16 razy 3 punkty procentowe, no to będzie ile? 42? Dobrze kombinuję? Chyba 40, nie, sorry, 48 chyba punktów obrażeń, no czyli prawie połowę zdrowia będzie w stanie no, zabrać. To jest fajne. Ciekawy jestem, czy mumie te będą potrzebowały jakiejś celności, czy nie, czy Doge na przeciwnikach będzie w stanie uniknąć obrażeń od mumii, czy nie będzie w stanie, no to wszystko jeszcze będziemy musieli zobaczyć, ale na razie wydaje się to być całkiem ciekawe. No i teraz, za każdą mumię, która jest na polu bitwy, czyli teoretycznie dwie, ale podejrzewam, że więcej, tak, że będzie się dało ich ogarnąć, bohater ten otrzymuje 150% bonusu do ataku I co jeszcze? I to właściwie tyle. Po prostu dostaje buff do ataku za każdą mumię. Jest to fajne, czyli za każdym razem, kiedy będzie uderzał skillem, powinien zadać tym skillem więcej punktów obrażeń. Jest to całkiem podobna sytuacja, powiedziałbym, do Dovekeeper, gdzie te gołębie, kiedy otrzymywały obrażenia, także zwiększały damage bohaterce, więc bardzo, bardzo podobna sytuacja. Również pod tym kątem, że mumie nie mogą otrzymać więcej niż jeden punkt <laughs> obrażeń na hita. No chyba że oczywiście mówimy o jakichś dynamikach, seratikach i tak dalej, i tak dalej. Dobra, bohater ten odporny jest na silence, oczywiście jak co drugi heros, redukuje 70% wszystkich otrzymanych obrażeń, no czyli fajnie. I to jest rzecz bardzo ciekawa, czyli każdy następny cooldown na skill zostaje zredukowany o jedną sekundę za każdym razem, kiedy bohater ten otrzymuje obrażenia. I maksymalnie może się to zestakować do 4 sekund. Czyli teoretycznie, jeżeli ten bohater będzie w centrum jatki, będzie często otrzymywał obrażenia, to jego cooldown nie będzie wynosił 8 sekund, jak było napisane, tylko 4. Co z drugiej strony będzie mogło się przyczynić do tego, że na polu bitwy jednocześnie będą mogły być aż 4 mumie. No i te 4 mumie bardzo szybko chyba będą w stanie pozabijać przeciwników. Mam wrażenie, że w 5 sekund, jeżeli już się pojawią. To jest fajne. To może być heros ciekawy, to może być heros silny. Zobaczymy, jak jednak będzie to wszystko wyglądało. No zwiększenie obrażeń, to, że ma on zapewnioną redukcję ze skilla, mumie, które zadają obrażenia procentowe, a nie obrażenia, nie wiecie, zwykłe, normalne, najzwyklejsze, to może być fajne. Problem polega na tym, jedyny taki minus, jaki widzę, to jest to, że raz, atakuje on trzech przeciwników swoim skillem, to jest dość mało, a dwa, to jest taka rzecz, że no damage capy. No tutaj będą problemy damage capy, no chyba że rzeczywiście zainwestujemy w insygnię Zero In, no i może wtedy coś się ruszy. Ale generalnie wydaje mi się, że to może być bohater raczej dobry. Raczej dobry. Nie będzie to raczej game changer, przynajmniej tak mi się nie wydaje, ale będzie to heros całkiem niezły. Dobra, musiałem się ściągą oczywiście posłużyć, bo inaczej bym nie pamiętał, co zostało dodane. No i widzę, że nowa insygnia oraz nowy enchant, co jest całkiem fajne. No i za chwilę zobaczymy, co to właściwie jest i z czym to się je. Na początku insygnia. Madness Agent. Okej, czym ty jesteś? Dobra, insygnia ta działa tak, że nakłada redukcję obrażeń na herosa w ilości 60%, całkiem sporo. I kiedy bohater właśnie z tą insygnią zostanie zaatakowany, sprawia, że heros, który go zaatakował, będzie otrzymywał obrażenia w ilości 10% maksymalnego zdrowia co sekundę przez następne 3 sekundy. Czyli w skrócie przez 3 sekundy zabierze herosowi atakującemu 30% zdrowia. Fajne, ale to dobra, no ja generalnie jest ok. Generalnie jest ok.
Raczej jest to jedna z tych użytecznych insygnii. Insygniów. No dobra, i jeszcze mamy nowy enchant. Zobaczmy na nowy enchant, jak on wygląda. Enchant. Pokaż mi go. Bardzo podobny, czyli też zielony. Pure Acid. Bardzo, bardzo ciekawa i uważam, że będzie to jedna z lepszych. Bardzo ciekawe i uważam, że jeden z lepszych enchantów będzie to. Mianowicie, enchant ten zwiększa maksymalne zdrowie o 50%, co jest fajne during battle, podczas walki, no podczas czego kuźwa ma zwiększyć. Poza tym, pobliscy wrodzy herosi mają zredukowany healing, czyli zredukowane, pomniejszone możliwości leczenia się o 60% oraz zwiększone otrzymywane obrażenia o procent 40. Wow, to jest silne. To uważam, że będzie jedna z lepszych insygnii, szczerze mówiąc. Insygnii, znowu to insygnia. Jedna z lepszych enchantów. I to właściwie nie pod kątem tego, że maksymalne zdrowie o 50%, chociaż jest to fajny bajer, no ale healing zredukowany oraz zwiększenie o 40% otrzymywanych obrażeń przez przeciwników to jest sporo. To jest dobre. Zobaczmy na poziomie szóstym, czy także te procenty są wysokie. Dość tak. Na piątym też nie jest źle, ale oczywiście celujemy w siódemkę, chociaż wiem, że dla graczy free to play może być to trudne. Dobra, nawet się nie będę posługiwał teraz ściągą. Domyślam się, że jest nowy skin. Ciekawe do kogo? Na pewno nie do nowego Herosa. Wygląda on tak. I wygląda on bardzo, bardzo fajnie moim zdaniem. Trochę przypomina mi to, matko, którego to boga egipskiego? Ra chyba tak wyglądał, nie jestem pewien. Ale wygląda nice. Podoba mi się. Nie wiem, co więcej powiedzieć. Fajny jest. No dobra, ale teraz już ściąga się przyda niestety. Nowy... Matko, dobra, MVP tego update'a, nowy super pet, w końcu. Nie wiem, jak długo minęło, jak dawno ostatni był wprowadzony. Nie wiem, czy nie w walentynki to był ten Love Deity. Został wprowadzony, ale mamy nowego super peta, zapomniałem o tym, a nawet mi się udało gdzieś go dropnąć. Tak jest, Spooky Ferryman. Spooky Ferryman, wygląda on świetnie, bardzo mi się to podoba. Chyba to ma być na wzór... Jak się nazywał ten przewoźnik po Styksie? To był Charon? Heron? Nie mam pewności, dawno się nie zajmowałem mitologią grecką. Wydaje mi się, że to było w drugiej klasie gimnazjum, ale w każdym razie, jak on działa? Zadaje obrażenia trzem losowym wrogim herosom co 5 sekund. Fajne, że nie zadaje obrażeń tylko wtedy, kiedy jego heros zostanie zaatakowany, tylko zadaje co 5 sekund po prostu. To jest plus duży. Poza tym redukuje ich szanse na trafienie krytyczne o 8%, no tam to się akurat zmieni, ale redukuje szansę na trafienie krytyczne na 2 sekundy co te 5 sekund, to jest akurat słabe. I w momencie, kiedy jest on na polu bitwy, zwiększa wszystkim sojusznikom szansę na trafienie krytyczne o 30%, czyli pet bardzo, bardzo skupiający się na krytach. Czy kryty są dobre w Castle Clash? Nie do końca, nie powiedziałbym, raczej nie warto. No ważne, że jest to kolejny pet do którego możemy przypisać jakiegoś herosa, bo trochę ich się zrobiło za mało. Przede wszystkim mutantów, jak na ilość herosów, którą mamy dostępną. Okej. Okej, to jest rzecz bardzo, bardzo, bardzo ciekawa i też z tego, co wiem, już o tym wiedziałem, <laughs> a teraz chyba tylko rżnę głupa, że o tym nie wiem. Mianowicie, nowe stage na HBM-ach i na Hero Trial. Chociaż tu od razu mi się pojawia lampka w głowie, o matko, jak to źle wygląda, kiedy to nie jest A, B, C, D, E, F i tak dalej. Żegnajmy czasy, kiedy farmiło się HBM na przykład F. Albo nie dało się farmić HBM O, bo zaczynał tam iść Centaur Boss. Szkoda, szkoda, że od tego odeszli, bo to było trochę, no nie będę ukrywał, to było trochę nostalgiczne. No, to było delikatnie nostalgiczne. No ale cóż, no niech będzie. No miałem nadzieję, że jak było A, B, C, D, E, F, później było A, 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 B, A, C, A, D i tak dalej, to teraz będzie B, A, B, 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 C i etc. Ale no niestety nie. No cóż, no co zrobić, jak się nic nie zrobi? No i co mogę więcej powiedzieć? No fale są chyba trudne, bo na razie 34 to przeszła tylko jedna osoba i padła na 35.1. Ja jestem na 32.1 na razie i szczerze mówiąc trochę sobie odpuściłem w pewnym momencie te HBM-y. Jak dojdę do tych nowych, to wam pokażę, jak one wyglądają, jednak nie wiem, czy dojdę. Chociaż odnoszę wrażenie, że jestem w stanie zrobić to 32, tylko muszę jakieś buildy <laughs> ogarnąć normalne. Dobra, no jeżeli chodzi o Hero Trial, oczywiście, no jeżeli o tym mówimy, to tu nie jest tak, że jest łatwo, czy jest trudno. No jakby w zależności od Herosa. No to, co się zmienia, to na pewno ilość bohaterów, która idzie, bo zamiast tam 48 czy 42, no zaczyna iść 51, 54. W przypadku innych herosów to chyba nawet może być więcej. No Rozalin nie będę się tutaj jakoś bawił w L14, bo obstawiam, że nie będę w stanie tego w ogóle jakkolwiek zrobić. I w każdym razie nie chodzi o to, że zginą moi herosi, tylko zostaną zniszczone wszystkie budynki. I to jest najgorsze w tym wszystkim. No ale zobaczymy, czy uda nam się trafić może jakichś łatwiejszych herosów. Death Knight jest bardzo fajnym wyborem. Spróbujmy to zrobić na Death Knightie. L14, Death Knight, 54 przeciwników. Może dropną gemy. Nie obraziłbym się. No dobra, herosów jest sporo. Mają więcej zdrowia, mają więcej obrażeń. Celności cały czas tak samo mało, czyli jeżeli nasz bohater ma dużo dodge'a, to nie będą w stanie go nawet trafić. Nie jest to nic wyjątkowo trudnego. No chyba że mówimy o innych falach pokroju Heartbreaker, bo wtedy budynki padają w tempie bardzo, bardzo szybkim. Fajnie, <laughs> w sumie fajnie. Wiecie co, tak sobie teraz myślę, czy oni dodali nowych herosów, czy nie, bo nic o tym nie było w patch notesach. Wydaje mi się, że nie dodali nowych herosów. Chyba wszystkie Mad Inventory albo Demon Stalkery były już dostępne na tym trybie, więc raczej nie.
Chociaż może po prostu jestem ślepy. Dobra, dodano nową funkcję, mianowicie jeżeli zbierzemy cały set ekwipunku, no to wtedy dostajemy jakieś efekty. Nie jestem w stanie tego pokazać, nie jestem w stanie tego sprawdzić, bo nie mam zebranego całego setu. Na żadnym herosie jeszcze żadnego ekwipunku, więc to ciężko będzie. Ale wierzę im na słowo, że coś takiego zostało zmienione. Dobra, poza tym oczywiście mamy także parę pomniejszych usprawnień, udoskonaleń, usprawnień, tak to nazwijmy. Mianowicie, przede wszystkim zmieniono teraz wygląd ikonki <laughs> darmowego paku. Nie wiem, całkowicie bez sensu rzecz, nie wiem nawet gdzie to się wchodzi, chyba jak się wejdzie tu, to teraz się coś w lewym górnym rogu pokazuje, chyba tak. No ale i tak to jest bez sensu, bo to nam daje 10 gemów, więc prawie że nic. Polepszono system wyszukiwania meczy na Guild Wars Narsia War Era, nie Guild Wars. Narsia War Era. Fajnie, spoko. Poprawiono efekt otwierania skrzynek i części ekwipunku. Nie wiem, czy chodzi o skrzynki z częśćmi ekwipunku, czy nie. Zostało tak to naprawione, napisane, że nie mam pojęcia. Zobaczmy na tych skrzynkach, może jakoś się inaczej otwiera. Nie widzę żadnej zmiany, więc raczej nie. Chyba chodzi po prostu o części ekwipunku. Teraz, kiedy ulepszamy na przykład tytuły, to możemy także użyć zasobów, które mamy w warehouse'ie. W sensie tak szybciej, w skrócie. Spoko. Zmieniono nazwy HBM-ów z ABC do 1, 2, 3. No i niedobrze, że tak <laughs> zrobiono. Zmieniono trochę coś, jak się wpłaca shardy w gildii. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. Jestem sam ciekaw. No nie widzę, żeby to wyglądało jakkolwiek inaczej. To się... Aha, chyba się wyświetliła tylko informacja? Nie wiem nawet, dobra. Nie wiem, coś zmieniono. No i oczywiście zwiększono ilość slotów w altarze o 1 oraz slotów w warehouse'ie o 10. I to tyle. No nie jest to duża aktualizacja, szczerze mówiąc. To, jak ona będzie istotna, będzie zależało przede wszystkim od tego, jak dobra okaże się być ta insygnia, jak dobry okaże się być enchant, no i jak dobry oczywiście okaże się być nowy bohater. Poza tym nie ma tu wiele nowości, więc byłoby na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, do następnego razu. No siema.